Dobra, słuchajcie, dzisiaj taki trening prognostyczny to się nazywa. 3 razy 400 metrów zrobimy na maksa z przerwą 4-minutową, nie? I to nam da później taki wynik prognostyczny na 800 metrów. Także długa rozgrzewka i zobaczymy. Jeżeli się na przykład szykujecie do biegu na 800 metrów, szczególnie dziewczyny, jak tam gdzieś chcą się dostawać do woja, do szkoły oficerskiej na przykład, no to taki trening prognostyczny fajnie pomaga ustalić tempo biegu. Taki trening, gdzie się robi 3 razy 400 metrów na maksa każde 400 z przerwą 4-minutową. Później z tego wyciągacie średnią 400 metrów, mnożycie razy 2 i macie prognozę waszego wyniku na 800 metrów na dany moment, nie? I wtedy od tego można sobie robić jakieś zakresy treningowe, biegowe.